Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Siemaneczko, z tej strony Paker osiemdziesiąt trzy i Dafi osiemdziesiąt trzy, czyli Pary i mój stary tata gra razem z synem. Z nami gra nasz wspaniały widz, który nam zrobił Discorda, powtarzałem to już nie raz, ale będę powtarzał jeszcze wielokrotnie. Kubolek pięćdziesiąt jeden. I teraz, czy on ma pięćdziesiąt jeden lat? Czy on jest z rocznika pięćdziesiątego pierwszego? Czy Dafi osiemdziesiąt trzy ma osiemdziesiąt trzy lata? Czy jest może z osiemdziesiątego trzeciego rocznika? To jest pytanie. Mam nadzieję, że kiedyś spotkamy się na żywo i wtedy się dowiecie. A my dzisiaj zagramy Ratowanie Świata, to jest chyba trzydziesty ósmy odcinek. Trzy kobiety.
Wchodzimy w gotowości.
Trzy kobiety walczą. Jest jedna pani żołnierz, druga pani żołnierz i kobieta sekretarka, która też jest żołnierzem.
Odbieramy nagrody dnia.
No to nie odbieramy, jak odbieramy. Kubulek też tam niech odbierze. Tam w Ratowanie Świata się poduczy w końcu coś. Żartuję, Kubulek jest mistrzem ratowania świata. No i co my tu mamy? Deskogród, zadanie, strona druga z trzynastu. Nowy początek. Nowy początek może być nowym końcem dla nas. A my ostatnio zaczęliśmy troszkę ogrywać nową grę, która się nazywa Shatterline. Polecamy wam tą grę. Naprawdę. Robi wrażenie.
Tak, bardzo.
Co my tu mamy do zrobienia?
W pełni odkryć udane misji w strefie dziewiętnaście plus.
Ukończ badania. W pełni odkryj w udanej misji strefa dziewiętnaście plus. No to chyba muszę wybrać mapę. Muszę wziąć na deskogród. Mam deskogród, wybierz. Strefę dziewiętnaście plus muszę wybrać.
To ja sobie otworzę la- jakąś lamę.
Nie pisałem się na...
No to wybiorę to, to, to jedziemy z tym. Co w pełni? W pełni odkryj w udanej misji strefie dziewiętnaście plus.
O!
Okej, jakby wziął od razu start, to nas przeleci. Tam może nas przeleci, okej. I wybierz. Nie, nie graj z innymi, anuluj to. Muszę wziąć na mapę jednak, tak.
Dobra, to ja otworzę następną lamę, dobra?
Otwórz sobie następną lamę, a ja wybiorę dziewiętnaście plus.
Trochę to zaboli.
Jest.
Staw, staw czoła burzy drugiej kategorii.
O, miło.
To wybieram.
Dobra, poczekaj.
Startujemy.
O, ale co? Staw czoła burzy dwa kategorii. Drugiej kategorii.
Zgadza się, drugiej kategorii.
Tylko tu jest kropka. Jak jest burzy dwa. Kropka.
O, Halloween. Czemu ja mam Goku?
O, niedługo Halloween, chłopaki, niedługo Halloween zacznie się.
Tak.
Te różne dynie i nie dynie. Trzeba będzie wyciąć dynie.
Czyli nowy sezon będzie Halloween.
Overwatch, w Overwatchu, przepraszam, w Overwatchu to zawsze jest nowy sezon, też troszkę ogrywamy Overwatcha. W Fortnite'cie.
Jeszcze raz? W Fortnite nowy sezon.
W Fortnite'cie będzie Halloween?
Tak mi się wydaje, kiedyś był.
Teraz chyba nie, zrobią coś innego. Mam nadzieję, że zrobią coś innego, coś wyjątkowego.
Znaczy bardzo dawno był, z kilka lat temu.
Ja nawet nie patrzyłem, co będzie jutro nowego. Chciałbym się miło zaskoczyć.
Ja też. Tylko czasami wyskakują wiadomości takie.
Strefa odkryta. Co to jest zero jeden strefa odkryta?
Tym poręcznym opakowaniu.
Jesteśmy.
Twoje atlasy są gotowe.
Kupiłem też nowy taniec.
Znajdźmy te cele.
Kubulek, możesz zagrać.
Dostępne jest dodatkowe wyzwanie.
Gram sobie z Kubulkiem w szachy.
Daffy znajduje obóz.
Gramy sobie w nieskończoność.
Wy się weźcie tutaj za robotę, a nie!
He. He. Już, już, już. Musimy znaleźć dwa cele atlasu. Musimy jak najszybciej, pięć minut mamy. Już widzę jeden.
Cel zlokalizowany. Gdy będziesz gotowy, postaw atlas na celu.
I dwa widzę obok siebie. O nie, to jest obóz obok.
Chyba trzeba, żeby zrobić to zadanie, to strony to jest odkryto pięćdziesiąt procent mapy, muszę sto procent mapy odkryć, mi się wydaje. Zaraz zobaczymy, chłopaki, zobaczymy.
To już ostatni.
Ale ja na deskorolce już przemykam pomiędzy tymi pustakami.
Świetnie. Dodaj Blue Glut do atlasu. Gdy uznasz, że już czas, otwórz sterowanie misjami.
O ty!
O ty mygusku.
Tam chłopaki robicie tam wszystko zgodnie z planem?
Tak, tak, tak. Idę poszukać bluglutu.
Haha, zrobione, proszę państwa.
Co zrobiłeś?
No zrobiłem główny cel misji, no. Mówiłem, trzeba odkryć sto procent mapy w strefie dziewiętnaście plus.
Co się stało? Halo?
Słyszę, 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 słyszę.
Co się stało?
Nic się nie stało.
Dobrze.
Murarz spadł z drabiny. Bo koń się zesrał u stolarza. <laughs> Tutaj moja córka się śmieje. Chyba że z konia. Który zrobił kupę u stolarza. Ratowanie świata, Dawid, a tutaj dzik nie ratuje świata. Bierz dzika.
Szukam dzika. Uuu.
No to żeby, żeby dzik nie znalazł ciebie przypadkiem tam.
He. Zawsze dzik mnie znajduje. Szukam go.
Gdzie to trzeba? Ja mam blue blue, dawaj, gdzie to trzeba? Ja wolę ten blue blue tam.
No to na mapie. Weź mapę i masz A B.
Muszę iść do B.
Yy. No i do A. Ja tutaj szukam. Yy, szukam, szukam dzika.
Juli chce do nas dołączyć.
Tak. Zapraszam mnie.
Jak skończymy, to coś nagramy. Nagramy ten, ten tryb z tego, z Destiny, z Destiny.
Już, yy.
Bardzo mi się podoba ten tryb, bardzo go lubię.
Jaki Destiny? A, ten tryb A, dobra. Myślałem, że chodzi ci o Shatterline.
Shatterline nie. Chociaż jak Kubulek ma Shatterline, to... A Kubulek gra na PlayStation, przepraszam.
Ale może mapę co ta. Pewnie ciebie zaprasza i mnie, ty wiesz, zmienia ciągle.
Weźcie mi tu zedytujcie to. Dobra, zedytowałem.
O nie! Kubulek!
Głosowanie w sprawie misji. Yy, jo.
Wystarczy już bluglutu.
Zabudujcie tutaj, Kubulek, chodź tutaj, zabuduj to.
A tutaj.
Dasz sobie radę, dowódco.
O. <laughs>
Tutaj zaraz zedytuję, jak ja zedytuję, to... Nie no, co tam, co tam, zobacz, jak ja edytuję tam.
Od razu. A bo to dwa bierze się od razu. Naraz. Chcesz zagrać? Dawaj.
Nie mam czasu na granie, Mola. Ja tutaj robię trudne zadania.
Ojeju.
Weź to zedytuj. Zaraz szlak trafi. Zbudowałem, nie wiadomo co to jest. <laughs> Daj mi tam wejść do środka.
A, tam wejść chcesz. To chodź.
No, no nie, no paker, paker. Tu jeszcze w środku.
Ja nie mogę zedytować.
Ja też się tego nie mogę, nie.
A, już wiem. Teraz. Oni...
A tu się nie da tutaj włożyć.
Oni tutaj nigdy nie dojdą. Bo jak Kubulek postawił tutaj z dwadzieścia pułapek, co mają dziewięćdziesiąt dziewięć mocy,
No to wolek to jest dobry w
oni na hita giną.
Ja sobie po troszkę strzelam z łuku do nich. Lubię grać z łuku.
Ja mogę sobie w szachy grać. He. He. Ej, strzela mnie! Jak jeden. Dobra, zbieramy tutaj wszystko. Oh yeah. Son Goku. Ładuje moc! O!
Pięć minut do końca, pięć minut.
Gdzie tu ma być? A, to jest nowiutkie. Co tutaj Kubulek zrobił? Wszędzie widzę kuli. Kule są armatnie. Niszczą się.
Kubulek, zostaw, zostaw tyle pułapek, zostaw sobie na później.
Właśnie.
Będziesz z nami grał. Będzie dużo odcinków.
Kubulek nie. Może Kubulek ma z pięćset tych pułapek może.
pięć tysięcy chyba ma.
Jeszcze raz?
pięć tysięcy chyba ma pułapek. Ja to najpierw bym się musiał zastanowić, jak je postawić. To by było dopiero. Pro player musiałby się zastanowić, jak postawić pułapkę. No to jest po prostu to. Chłopaki, dzisiaj walka jest Szpilki z Denisem Załęckim.
Jeszcze raz?
Dzisiaj walka jest Artura Szpilki z Denisem Załęckim. Ostatnio pisałem do Artura Szpilki, jakby chciał z nami zagrać, to śmiało zapraszam. Nie musi to być Fortnite, może być coś innego.
Ja mogę jeden na jeden w Fortnite.
No to wyzwanie jest, dla Artura Szpilki jest wyzwanie Fortnite jeden na jeden. Artur, jak coś, to jest pomaga.
No nie.
Dwie minuty do końca, dwie minuty do końca. Tutaj z Kubulkiem to łatwo wygląda, ale wcale to nie jest tak łatwe. Kubulek nam bardzo pomaga, rozstawił wszędzie pułapki. Dlatego mu dziękujemy, że z nami ogrywa to ratowanie świata.
Ten łuk, on nam dał ten łuk bardzo dawno, ale ten łuk w ogóle mi się nie zniszczył.
Jak to?
Naprawdę, że ja cały czas gram tym łukiem. Już od już od któregoś odcinka. Ale jakby mi się zniszczył, to zaraz napiszę do niego. Potrzebny jest łuk. Taki łuk. Fajnie nawet jak w domu na ścianie, można sobie powiesić jako dekorację. O, Kubolek dał mi kolejny łuk, no.
No nie. Oj.
Jeszcze nie teraz. Jak mi się skończą, dopiero, poczekaj. Robin Hood. Zabiera bogatym, daje biednym. Zabiera potwory, zabija. Ja go dzisiaj mam ochotę ciężko dzisiaj grać, powiem szczerze. Bawić się dzisiaj tak teraz.
Cię nie słyszę, bo tu się tyle dzieje.
Nudzę, ja sobie. Nic się tu nie dzieje. Nie można zatrzymać, nic nie robi. To jest pułapek.
Pozostało trzydzieści sekund.
Chłopaki, trzydzieści sekund. Dawajcie, zabijamy ich mnóstwo, żebyśmy może jakieś małżonki wpadną. Zabijaj tych skurczybyków w postaci. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Go, go, go. Koniec. Misja udana.
Zagraj w szachy szybko.
Ha, podwójne starcie!
Chodź.
Gdzie są te szachy?
Dwa atlasy rządzą!
Dawaj. Szachmat będzie zaraz.
Nie, nie mogę, nie! O.
Szachmat.
<laughs> Nie. O.
Lubię grać w szachy. Na chess kropka com. Polecam Dawida. Przepraszam, Brucz. Jaskuła polecam. Oraz Dawid Czerw. No i mój ulubieniec pan Szachuś. Pan Szachuś dobrze wymiata w szachy. Okej, Alcatraz poziom sześćdziesiąty szósty i sześćdziesiąty siódmy.
Poziom sto trzydziesty szósty Koloseum.
To niedługo cię dogonię. O, gwiazdki lecą, gwiazdeczki lecą dzisiaj.
Spokojnie, spokojnie.
Chyba to leci do ostatniej skrzyneczki.
O, może być dobrze. Nie. Aj.
Dupa mokra jest.
Heh. Wróć do bazy głównej. Oczywiście łapeczki w górę, łapeczki, łapeczki.
Łapeczki w górę, łapeczki w górę pod filmem tam, żeby były też.
Ja sprawdzę, kto daje łapeczki.
He.
I kto daje pod każdym filmem jedną łapeczkę w dół, też daje tam ktoś jeden, jakiś nygusek, jedną łapeczkę. Dawajcie plusiki same, a nie w dół. Co tu jest? X P, X P, X P, X P.
Tylko X P. Ja mam.
No i proszę Państwa, zero fałdolcy.
He, myślałem już.
<laughs> No i widzimy się w następnym odcinku. To będzie też strona druga z trzynastu. Powiemy, co to będzie. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia. Hej!
Dziękujemy za oglądanie. Nara.